Dzień dobry, dzień dobry. Witam was wszystkich serdecznie w pierwszym dniu turnieju nowego.
Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie.
Pierwszy dzień, przypominam, podbite ulepszenia, każdy efekt zwiększa współczynnik ataku. Co znaczy podbite ulepszenia? To znaczy, że jeżeli da-, dacie na siebie buffa, to dostajecie chyba, jeżeli dobrze pamiętam, około dwadzieścia procent dodatkowo do siły ataku. Ruszajmy na bitwę. I na początek delikatnie, nie ma też koloru, jakiego nie ma koloru? Nie ma koloru czerwonego. Na razie widzę delikatny przeciwnik. Tak, widzę, że byle jaki łachmyta jest tu lepszy ode mnie. To nie ulega kwestii, bo moje składy są kiepskie. Tu by trzeba pójść, no chyba będę szedł, zobaczymy, trzy dwa może. Jeszcze pierwszy, pierwszy atak w turnieju, więc tak się tutaj waham. Może fioletowy, dobrze by było pójść dwa fioletowe. Eee, ze względu na żółty i dobrze by było pójść zielony. Czyli Biornów zostawimy? Chyba Biornów. Biornów czy Barta-, Baltazarów? Biornów zostawmy. Dajmy trzy zielone, ale dawajmy kogoś, kto daje bufy. Kto daje bufy? Aha, no tak. Mamy krzewo niedźwiedzicę, mamy Grave'la, mamy też hmm, Meduzę. Czy tak byśmy chcieli pójść? No tak, tak byśmy chcieli pójść, bo Meduza ściąga efekty z nich. Gravel nas leczy, krzewo niedźwiedź ściąga bufy z nas. Dwa Biorny może będą służyły do ataku, jeśli się załadują. No dobra. Zobaczmy, spróbujmy. Nie jestem <laughs> przekonany, czy to jest dobry wybór. Czy nie lepszy byłby cztery jeden i tu na przykład jeszcze jakiegoś jednego zielonego atakującego wrzucić, ale no jakby nie mam koncepcji w tej chwili na to. Więc spróbujemy tak. Jest zielony i to jest dobra wiadomość. Jest go mało i to jest gorsza wiadomość. Fioletu póki co nie ma, ale pierwszy zielony już poszedł. Nie ma w takim sensie, że nie mam jak się do niego dobrać. O to tutaj bardziej chodzi. Niż o cokolwiek innego. Och, pięknie, pięknie, tylko nie tak. Hmm. Ten tu ma dwudziesty, więc ładujmy w niego. No właśnie, czy to damy radę tymi trzema? Daliśmy. I to jest dobra informacja. Jejku, jaki on jest słaby ten Ranfel. Kosmos. No ale dobra, to plus dla nas, że on jest słaby. Zobaczymy, jeszcze się Biorny nie podładowały. Teraz się podładują Biorny. Widok to upiorny, gdy ładują się Biorny. Ten jest najsłabszy. Biorn ma to do siebie, że ma dwa ataki, pierwszy słaby, dwieście procent, drugi trzysta pięćdziesiąt, więc na początek ładujemy pierwszym strzałem w tego, na którym nam najmniej zależy, żeby go zabić, właśnie. I drugim strzałem, no, nie do końca chciałem, żeby to tak wyszło, ale tak wyszło.
Yy, dokończmy w takim razie może Baltazara, bo on już nam w tym momencie nic nie zrobi. Randfeld i tak jest niegroźny. Hmm. Odpalmy krzewo niedźwiedzicę, bo za chwilę i tak odpali nam Berden. I możemy go trochę podrażnić. Może akurat coś tutaj wpadnie. Właśnie, sto dziewięćdziesiąt dwa obrażenia zadał tylko, gdyż krzewo niedźwiedź tu się mocno broni. Co my tu jeszcze mamy? Tu ściągniemy. Pójdziemy bratem Bjornem. Bjorn natomiast jeśli ma yy, tylko jednego przeciwnika, to obydwa dwa strzały wrzuca w tego jednego, czyli razem pięćset pięćdziesiąt procent obrażeń. Pierwsze zwycięstwo w miarę gładko, ale i przeciwnik był słaby. Ruszajmy na drugą bitwę. Tu już przeciwnik jest mocniejszy, jak widzimy. I trzeba pojechać żółtym kolorem. Żółtym kolorem. Zielony, te dwa zielone u mnie, czyli Krzewo Niedźwiedź i Gravel, to będą must have, czyli oni będą stali cały czas. A będzie się zmieniały inne postacie w zależności od tego, jaki będzie tank. I teraz co my chcemy dać? Hmm, możemy dać Kailani, właśnie tu się zastanawiam. Bo ona jak odpali, to i tak podzieli obrażenia, czyli też nas uratuje w razie jakby Krzewo nie odpalił. Na pewno można by dać Bane'a. W sumie Kwasira można by było dać. Pszczely pomocnik. No właśnie, tylko czy pszczeli pomocnik? No dajmy pszczelego pomocnika. Jak będzie ładnie, to po prostu narobimy tych pomocników od groma. Właściwie to powinienem pomyśleć, żeby oddziały porobić przynajmniej na piąty, szósty level, to by na pewno w turniejach mocno pomogło przy tych dwugwiazdkowych oddziałach. No ale na razie nie porobiliśmy. Zobaczmy, jak to wygląda teraz. Zaatakujmy. Coś jest żółtego, czegoś nie ma zielonego. Na dzień dobry. Pozbywamy się tego jegomościa. Dobrze, to jest jeden plusik. Po drugie walimy tutaj. Ostro. Dajemy tak. Co ty robisz? Zadaję trzysta obrażeń, minus trzydzieści pięć precyzji. Pięknie. Dziwię się, że się Kailani nie naładowała jeszcze. Ale okej. Bo jednak tych żółtych zeszło przez trzy, sześć, dziesięć klocków. Ona jest wolna? Muszę potem to sprawdzić. Załadujemy to w taki sposób. Mhm.
Okej. Zróbmy, podzielmy na siebie. Pięknie. Zróbmy znowu z zielonym. Ściągnijmy niebieski. Wolałbym nie. Wolałbym tutaj żółty podejść. O, i żółty tu się podszedł. Zielonego, jak widzicie, kompletnie w tej grze jeszcze nie ma. O, powiedziałem, że nie ma i znowu jest. Pięknie. Dzięki temu odpalimy. Nie, nie będziemy odpalali, ale znowu damy tak. Hmm, uleczymy się. I damy tutaj, zaatakujemy tą damę. I znowu podzielimy obrażenia na siebie. I odpalimy krzewo niedźwiedzicy i zielonego. I miejmy nadzieję, że tego zielonego wywalimy cudownie. On nam kompletnie nic nie zrobi, po dwadzieścia obrażeń, bo się dzielimy. I jeszcze jest krzewo niedźwiedź, odrodził się i padł. Druga walka za nami. Ruszajmy na trzecią. I idzie w górę. dwa pięćset siedemdziesiąt osiem. I wywalamy żółty. Chociaż tu żółtym też by można było iść, ale oni są dosyć słabi, więc lepszy byłby kolor. W ogóle najlepiej to było żółto-fioletowym pojechać. Rrrr, to jest pytanie. No dobra, ale zobaczmy. Żółto, na pewno trzy fioletowe. Raz. No właśnie, co tu teraz zrobić? Żółto-fioletowe. Bez lekarza uderzyć. Bo ani w żółtym, ani w fioletowym lekarza u, u Franca nie. Hmm. Hmm, hmm. Zobaczmy, co my tu jeszcze w żółtym mamy ciekawego. No nie mamy lekarza żółtego. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Tak na wydrę pocisnąć. Na wydrę na bogato. <laughs> Co robisz ty? Tu, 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 tu. Hmm. No dosyć odważna taktyka, bym powiedział. Ale chyba trzeba taką spróbować. A zobaczmy, no.
Zobaczmy, co tu się wydarzy. Mm, cholera, akurat żółtego dużo. Zrobimy tak. Wolałbym, żeby tutaj był fiolecik niż żółty. A tu odwrotnie, no ale dobra. Może raz odpali. A może nie odpali. I nawet byłbym za tym, że on nie odpali. Nie ma zielonego, więc go nie potrzebujemy, ale potrzebujemy fioletu. I potrzebujemy też żółtego teraz jeszcze. Świetnie, nie odpalaj, nic tutaj nie rób takich głupotek. Mhm. Berden wprawdzie odpali, ale czy mi to przeszkadza? Nie, nie przeszkadza mi to specjalnie, że on odpali. Uuu, ostro. Zrobimy to tak. Dobrze. I teraz uwaga. Pierwszy strzał będzie taki. Ten co robi? Ten chyba mocno wali, jest w kostiumie. sto dziewięćdziesiąt pięć obrażeń co robi? Kradnie manę. To dobrze by go było też wywalić stąd. Walnijmy tę i zobaczymy, który z nich dostanie właśnie. Na tym mi poniekąd zależało, żeby to tak wyszło. Niestety zależało mi też, żeby odpaliła mi ona, zanim odpali mi on, cokolwiek by to miało znaczyć. Hmm, zróbmy to tak. Dzielmy obrażenia, nawet te malutkie. Świetnie. To pozwoli nam ściągnąć prawie, że... Niestety prawie, że tylko tego pana. Ile mu tam zostało? trzydzieści dwa. Chryste panie. No i on się uleczy. On się uleczy. I nic na to nie poradzimy. Mhm. I leczyć się będzie dalej. No to my dalej lecimy tutaj z fioletem. On się dalej leczy, my dalej dzielimy. Wszystko w normie. Teraz niestety już go za chwilę stracę. Przynajmniej swojego żółtego, ale... Co to jest za tarcza? Odporność na odczarowanie. Dobra, to mi nie przeszkadza, bo zrobimy to tak. Tu sobie dalej będziemy dzielili. Tu uderzymy Bjornem w niego mocniej. Pięknie. Tu uderzymy Baltazarem w pannę. W pannę Belit i uderzymy podwójnym Bjornem. I okazuje się, że poszło. Dalej. Ruszajmy na kolejną bitwę. Tym razem zielony. A obok fiolety, więc trzeba by dać trzech żółtych. Eee, trzech żółtych i dwóch zielonych bym dał. Tak bym to zrobił. Trzech żółtych. Trzech żółtych? Czterech żółtych. Trzech żółtych.
To bez znaczenia, bo i tak nie mamy czerwonego. <laughs> Trzech żółtych. Gdzie jesteś trzeci żółty? I teraz czy dać Ganyu? trzy sześć trzy osiemset cztery dwa cztery. No to ten jest zdecydowanie mocniejszym zawodnikiem. Okej. Ale to nie tak miało być. Trzech żółtych i dwóch zielonych, czyli tych musimy wywalić. Jednak mimo wszystko ten nasz zielony kolor z krzewo-niedźwiedziem nam tutaj dupkę może i z Gravelem uratować dziebko. Chociaż nie sądzę, żeby tutaj dobrze poszło, bo tu widzę w miarę mocno. Jeszcze mam Mugiego, który będzie odradzał. To też jest dobry patent. No ale dobra, tak zaatakujemy. Jednak jak tak patrzę na ten skład, to stwierdzam, że on jest trochę za bardzo pasywny. Więc ja tutaj dokonam małej, drobnej zmiany. Damy sobie Ganyu. Chyba Ganyu. Chyba Ganyu. Dobra. Zastosujmy. I lecimy. Lecimy ku wolności, ku przyszłości. Hmm. Mało zielonego, tylko sześć klocków widzę. sześć też żółtego, to trochę za mało. Mimo wszystko. Jeszcze porozrzucane, bo jak one by jeszcze szły gdzieś tam w jedno miejsce, to by miało to sens, ale tak to to sensu za bardzo nie ma. Dobra, zróbmy, zobaczmy, czy ten wariat tutaj starczy. No nie starczył. I teraz pytanie, czy my chcemy tu tego oślepić i spróbować? Nie, nie ma co ryzykować. Trzeba inne klocki ściągać. Mocny atak nastąpił na mnie. Niestety tutaj Baltazar też mocno znowu dowali. Tu mi zielony nie podchodzi. Na szczęście Bartek też wywalił mi w tego samego. Tylko słuchajcie, dajcie mi tu coś, zanim mm, odpali mi Mugi, bo jak mi Mugi odpali, to mi narobi wstydu. Na szczęście się uleczymy. Podzielimy obrażenia i zrobimy tak, ale też niestety odpali Mugi, więc nikogo już więcej póki co nie ściągniemy sobie bezkarnie. No właśnie, ten Mugi na ile tur on jest? Cztery tury całe, ho, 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 sporo. No ale dobra, spróbujmy ściągać w takim razie inne rzeczy. Zobaczmy, co tu nam się podniesie. Nie, no musimy strzelić tak, bo, bo w przeciwnym razie pan Baltazarek by nas tutaj urządził nieźle. Podejdziemy zielonym, zobaczymy, może coś jeszcze dostaniemy, nie dostaliśmy. Jest Mugi z fioletowym backgroundem. Na szczęście Misiu robi swoje. Wesprzyjmy misia jeszcze. Misiu się już wyłączył, ale mamy podział, dobrze. Tu się uleczymy, rozwalimy chyba tego Cwaniaczka z bąblem w nosie, a nawet dwóch, jak widać. Odpalimy znowu krzewo niedźwiedzicę. No idzie całkiem nieźle. Rozkręciliśmy się. Odpalimy znowu tutaj sobie leczonko. I ściągniemy całą masę czerwonego koloru. Dobra, co dalej? Ściągnijmy czerwony. O, i to mi się podoba. Ściągnijmy fioletowego. Dzielmy, bijmy, rządźmy. Teraz nam się pokazała cała masa niebieskiego, ale jest i żółty. To był kolejny udany atak. Zobaczmy, jaki będzie ostatni tego dnia. Ruszajmy na bitwę. Dużo zieleni. Co robi Isztak? Zadaje dwieście sześćdziesiąt obrażeń nam i po sto trzydzieści mniej więcej po bokach. Mhm. Snycer. sto dwadzieścia pięć wszystkim i zmniejsza manę wrogów. I tu leczonko. Czy my chcemy tak? To nie ma znaczenia, ale fiolet mamy mocniejszy pod kątem bicia. Więc zróbmy ten fiolet pod kątem bicia. Tak to zaatakujmy. Bo to bez znaczenia, czy będziemy żółtym bili, czy fioletowym. Tak mi się wydaje. No dobra, spróbujemy. Chociaż chyba błąd, że nie wziąłem znowu dzielenia. Na przykład mogłem iść czerwonym albo jakimś innym. Mogłem też iść żółtym, bo to jednak ma znaczenie, jak widzimy teraz. <laughs> Ma takie znaczenie po prostu, że tego żółtego to jest od groma. No jakbym szedł żółtym, to bym tutaj fortunę zbił, w cudzysłowie. Ale poszedł fiolet, dobrze. I od razu snycerka wywalimy, bo i tak fronta tutaj nie damy rady wywalić. Więc chociaż tego jednego wywalimy. Pójdźmy znowu fioletowym. No, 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 no. Jednak się załadowali skurczybyki. No ale dobra. Na szczęście walnął krzewika. To zróbmy to tak. No właśnie, jakby to zrobić. Uderzmy w taki sposób. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie uderzy tego, ale właśnie jego uderzyło. Uderzmy w taki sposób. Uderzmy w taki sposób. Jest nieźle, dobra. Leczymy, odpalamy krzewo i lecimy dalej. Pięknie. Baltazarek, czerwony i zielony i do widzenia, dobranoc, koniec pieśni. Albo i nie. Oszukał mnie cwaniaczek z bąblem w nosie. Ciach. Poszło tym razem.
No dobra, tym optymistycznym akcentem kończymy pierwszy dzień na stu procentach ataków oddanych pozytywnie, a na pięciu procentach najlepszego wyniku. Przyznam szczerze, że te turnieje trzygwiazdkowe mi idą coraz lepiej, dzięki nim poznaję trochę więcej postaci. Fajnie, aż się nie mogę doczekać, aż sobie sprawdzę, jak idzie obrona, czy ktoś mnie w ogóle atakował. Do zobaczenia do jutra. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Hej, cześć. A, jeszcze skrzyneczka. Zobaczmy, jakie śmieci wpadły nam ze skrzyneczki. O, standardowe. Żegnam.